Lepiej tego wieczoru wymarzyć sobie nie mogli. Prószył śnieg, a ulicami Wesołej, rozświetlonymi dziesiątkami papierowych gwiazd, niósł się śpiew kolędników. Już po raz drugi w dzielnicy odbyło się kolędowanie z akordeonistą Marcinem Wyrostkiem. Mieszkańcy przeszli z rynku na Wesołej do kościoła Matki Bożej Fatimskiej, gdzie odbył się wyjątkowy koncert z udziałem m.in. Magdy Steczkowskiej. Po pierwszej dość spontanicznej edycji znalazło się mnóstwo osób chcących pomóc w organizacji tegorocznego kolędowania, dzięki czemu wydarzenie zyskało dużo większy rozmach. W tym roku orszak prowadził samochód z nagłośnieniem, które obecne było na całej trasie przemarszu kolędników.
Wolontariusze zbierają do puszek środki na Dom Dziecka i rozdają ulotki z kodami QR do śpiewnika, żeby móc z nami śpiewać podczas kolędowania, więc trochę się też stresuję, żeby wszystko zadziałało.
Zadziałało znakomicie, bo w wydarzeniu wzięły udział setki mysłowiczan. Motorem napędowym, i to dosłownie, był akordeonista Marcin Wyrostek, który swoją energią i entuzjazmem porwał mieszkańców do wesołego kolędowania. Wszystko zainicjował wspólnie z żoną Alicją.
Dzięki nim tutaj robimy to, co robimy. Chcemy robić to bezinteresownie, przede wszystkim dzisiaj dla dzieciaków z domu dziecka. I cieszymy się, że oni są z nami, bo dzięki niemu tworzą się tutaj fantastyczne rzeczy, ludzie zaczynają funkcjonować razem i chcemy robić jak najwięcej cudownych rzeczy razem z nimi.
Już podczas przemarszu ulicami Wesołej muzykowi towarzyszyła Magda Steczkowska, a w koncercie w kościele wzięli udział także zespół Corazon, Wiola Malchar-Orynicz, Michał Gasz, Lary Szoki oraz podopieczne Mysłowickiego Domu Dziecka siostry Sandra i Roxana.
To nie pierwszy i nie ostatnia inicjatywa z udziałem Marcina Wyrostka w naszym mieście. Cieszymy się bardzo, że możemy go wspierać, możemy wspierać mieszkańców. No a Wesoła jak zwykle to na Wesołej po prostu nie zawiodła i mieszkańcy <laughs> strasznie licznie przybyli dzisiaj na rynek Wesołej, co nas bardzo, bardzo cieszy.
Zarówno podczas przemarszu, jak i w świątyni na Wesołej wybrzmiały najpopularniejsze kolendy, te żywiołowe i te bardziej klimatyczne. Całość stworzyła niezapomniane widowisko, które już staje się nową tradycją dzielnicy.
Jeżeli to będzie co roku, to super. Uważam, niech te mamy z dziećmi przyjdą, rodziny całe, nie? Żeby to po prostu kultywować dalej.